Witam, zapraszam do wysłuchania wykładu poświęconego reformacji. Dowiecie się z niego, na czym polegał kryzys Kościoła katolickiego, jak kształtowała się nowa religia w Niemczech, Szwajcarii, Anglii i Francji oraz w jaki sposób Kościół katolicki walczył o uzyskanie swoich wpływów. Zapraszam. Reformacja to wielki ruch religijny, który zmienił oblicze XVI-wiecznej Europy. Jakie były jego przyczyny? To przede wszystkim kryzys Kościoła katolickiego. Czym przejawił się ten kryzys? To spadek autorytetu duchowieństwa, polegający na tym, że zarówno papiestwo, jak i duchowni angażowali się w bardzo sprawy doczesne, powiększając swój majątek, jak i angażując się w sprawy polityczne. Wielu spośród duchownych nie było zbyt wykształconych. Przypominam, że ówczesna liturgia Kościoła katolickiego odprawiana była w języku łacińskim, a często dochodziło do kuriozalnych sytuacji, kiedy duchowni, nie znając tego języka, ponieważ nie było sieci seminariów duchownych, uczyło się tej liturgii na pamięć, nie rozumiejąc słów, które wypowiadali. Miały miejsce też takie niekorzystne zjawiska jak nepotyzm i symonia. Nepotyzm to popieranie przy obsadzaniu stanowisk kościelnych wszelkiego rodzaju krewniaków oraz ludzi związanych ze sobą, natomiast symonia to po prostu sprzedaż stanowisk kościelnych za pieniądze. Kolejnym niekorzystnym zjawiskiem, które rzutowało na autorytet Kościoła, to po prostu nieprzestrzeganie celibatu. XVI wiek to również okres budowy Bazyliki Świętego Piotra w Rzymie. Papież, chcąc pozyskać finanse na tą budowę, sprzedawał tak zwane odpusty, czyli za pieniążki można było uzyskać patent, w którym odpuszczano nam grzechy, często nawet śmiertelne. 31 października 1517 roku zakonnik i doktor teologii Uniwersytetu w Wittenberdze Marcin Luter przybił na drzwiach miejscowej katedry swoich 95 tez. Takie postępowanie było przyjęte w ówczesnej Europie i oznaczało zaproszenie do dysputy. Jednak tezy Lutra były bardzo kontrowersyjne. Podważał władzę papieża, uważał, że należy przekazać władzę nad Kościołem w ręce świeckich. Podważał również sprzedaż odpustów i relikwii, a nawet podważał wiarę świętych i Matkę Boską.
Oczywiście takie tezy wywołały natychmiastową reakcję papiestwa. Papież w swojej bulli zażądał od Lutra zrzeczenia się tych tez. Luter posunął się do niezwykłej bezczelności. Spalił bullę papieską publicznie na głównym placu miasta. Wydawałoby się więc, że losy Marcina Lutra są przesądzone. Stało się inaczej. Zakonnik znalazł możnych opiekunów w postaci książąt niemieckich, którzy ukryli go na zamku w Wartburgu, gdzie zajął się przetłumaczeniem Biblii na język niemiecki. Co było też jedną z jego tez, jego wystąpienia. Cesarz Karol V wezwał Sejm Rzeszy. Na Sejmie zażądał od książąt popierających nauki Lutra wyrzeczenie się tychże. Stało się inaczej. Książęta zaprotestowali przeciwko żądaniom cesarskim, dając tym samym nazwę nowemu wyznaniu protestantom. Walki religijne w Niemczech trwały następne 30 lat. W latach 1520-25 toczyła się i spustoszyła Niemcy tak zwana wojna chłopska. Chłopi wypowiedzieli posłuszeństwo rycerzom, pustoszyli dwory, niszczyli zasiewy i tak aż do roku 1525, kiedy w ostatecznej klęsce zostali praktycznie wycięci w pień. W roku 1555 w Augsburgu został zawarty pokój religijny. Ukształtowała się nowa zasada na terenie Rzeszy Niemieckiej. Cuius regio, eius religio. Czyja władza, tego religia. Religia poddanych zależała od panujących. W ten sposób zapobieżano dalszym konfliktom. Kolejnym państwem, gdzie pojawili się protestanci, była Szwajcaria. Tutaj działał młody teolog Ulrich Zwingli, który założył nową protestancką gminę w Zurichu. Był bardzo pryncypialny w swoich przekonaniach. Uważał, że człowiek powinien poświęcić się modlitwie i pracy. Wszelkie rozrywki były zakazane. Zakazano muzyki, zakazano przedstawień teatralnych, na stos trafiały książki, zbytkowne ubrania i wyposażenie mieszkań. To wywołało sprzeciw kantonów katolickich. Wybuchła krótka wojna domowa, która zakończyła się zwycięstwem kantonów katolickich. Zurich został zdobyty, zaś Zwingli poniósł śmierć. Kolejnym reformatorem działającym na terenie Szwajcarii był pochodzący z Francji Jan Kalwin. Stworzył on tak zwaną teorię predestynacji, czyli przeznaczenia. Według tej teorii już przy narodzinach dziecka określone jest, czy będzie człowiek zbawiony, czy też potępiony.
Całe jego następne życie kształtowane jest właśnie przez tą boską decyzję. Jeżeli w dalszym życiu powodzi nam się dobrze, oznacza, że jesteśmy zbawieni. Jeśli źle, oznacza to, że będziemy potępieni. Kolejnym państwem, gdzie pojawił się protestantyzm, choć na początku nic na to nie wskazywało, była Anglia. Król Anglii, Henryk VIII, był bliskim przyjacielem papieża. Napisał nawet osobiście książkę, w której potępiał tezy Lutra. Dostał za tę książkę prezent od papieża, Złotą Różę. Wkrótce okazało się jednak, że między papieżem a królem narasta konflikt. Otóż małżonka króla, Katarzyna Aragońska, nie dała mu następcy tronu. Nie narodził się syn. Król postanowił małżeństwo unieważnić. Zwrócił się z prośbą o to unieważnienie do papieża. Papież takiej decyzji jednak nie podjął. Katarzyna była Hiszpanką, a Hiszpania pozostała krajem katolickim i papież nie chciał wywoływać z tym państwem konfliktu. Wobec odmowy papieża Henryk zdecydował się na zerwanie z Rzymem. Ogłosił się głową kościoła na terenie Anglii. Miało to miejsce w roku 1534. W tym roku ogłoszony został tzw. Akt o supremacji. Jak wyglądał ten nowy kościół anglikański? Doktryna religijna pozostawała praktycznie tożsama z katolicką. Jedynie zezwolono księżom na zawieranie związków małżeńskich. No i oczywiście król, który zawsze cierpiał na brak gotówki, skonfiskował majątki zakonów, które zlikwidował. Nowe ruchy religijne pojawiły się również we Francji. Tutaj konflikt między katolikami a hugenotami, czyli francuskimi protestantami, wpisywał się w konflikt polityczny między dwoma rodami, Walezjuszy i Gwizjuszy. Konflikt ten miał skończyć się w roku 1572. 23 sierpnia miało być zawarte małżeństwo między młodymi ludźmi pochodzącymi z obu rodów, które to małżeństwo miało położyć kres walkom. W nocy 23 na 24 sierpień 1572 roku w Paryżu miała miejsce Noc Świętego Bartłomieja, czyli rzeź hugenotów przez katolików. Kilkanaście tysięcy ludzi straciło życie, a konflikt rozpoczął się na nowo. Ostatecznie wojna domowa zakończyła się w 1598 roku, kiedy został wydany tzw. Edykt Nantejski, który zrównywał w prawach katolików i hugenotów. Zakazywał jedynie budowy kościołów protestanckich w Paryżu.
Walkę Kościoła katolickiego o odzyskanie wpływów w Europie nazywamy kontrreformacją. Ukształtowaniem planu tej walki zajął się sobór trydencki obradujący w latach 1545-1563. Jakie decyzje zapadły podczas tego soboru? Powstał na przykład nowy zakon, utworzony przez hiszpańskiego żołnierza Ignacego Loyole, tzw. Towarzystwo Jezusowe, czyli jezuici. Oprócz dotychczasowych ślubów jezuici składali jeszcze jeden, dodatkowy, całkowitego posłuszeństwa papieżowi. Jezuici zajmowali się przede wszystkim edukacją. Kolegia jezuickie, które powstawały w całej Europie, cieszyły się dużym poważaniem. Poziom nauczania był niezwykle wysoki. Pojawiła się w programach nauczania matematyka oraz języki narodowe, takie jak na przykład niemiecki czy francuski. Wielu spośród młodzieży szlacheckiej czy też mieszczańskiej trafiało właśnie do tych kolegiów. Inne decyzje dotyczyły przede wszystkim funkcjonowania Kościoła. Powstała sieć seminariów duchownych kształcących nowych księży. Biskupom nakazano stałe przebywanie w ich stolicach biskupich. Proboszczom zakazywano opuszczania probostw. Proboszczom nakazano również prowadzić księgi parafialne, w których zapisywano daty chrzcin, ślubów, zgonów. Powstała też nowa modlitwa, tak zwane credo, które potwierdzało doktrynę Kościoła katolickiego. Językiem liturgii pozostawała łacina, chociaż kazania wypowiadane były w językach narodowych. Starano się też przyciągnąć do kościołów ludzi niepiśmiennych. Służyła temu nowa oprawa liturgii, nowe modlitwy, nowe wyposażenie świątyń. Pojawiły się wtedy m.in. organy, które miały właśnie tych najmniej wykształconych przyciągnąć do kościołów. Przypominam, że zbory protestanckie były wyposażone nadzwyczaj skromnie. Kryzys Kościoła katolickiego w XVI wieku wywołał określone skutki. Zakonnik Marcin Luter stał się założycielem nowej religii, protestantyzmu. Ta nowa religia stała się powodem konfliktów religijnych, które przetoczyły się przez całą Europę. Francję, Niemcy, Anglię, Szwajcarię. Kościół katolicki starał się zapobiec rozszerzaniu nowej religii. Decyzje podjęte na Soborze Trydenckim kształtowały katolicką wizję świata na następnych 400 lat. Zapraszam do rozwiązywania testów, które znajdują się poniżej.